Cześć, witam Was. I dzisiaj wyniki konkursu stypowania meczu Borussii Dortmund, która zmierzyła się z Hertą Berlin. Mecz był troszeczkę taki znowu zwariowany. Borussia znowu nie pokazała tego, co umie najlepiej. Przegrali dwa jeden z Hertą Berlin, słabą ligową drużyną. Miało być losowanie na komputerze, ale nie będzie tego losowania. Nikt nie zgadł wyniku, nikt, no, nikt nie zgadł, nikt nie wytypował wyniku. No ja powiem szczerze, też bym nie wytypował tego wynika. Na szczęście sezon em, wiose- em, jesienny się już kończy i bardzo dobrze. Borussia z dnia na dzień gra coraz gorzej. Myślę, że runda wiosenna będzie dla Borussii lepszą porą. No, nikt tego konkursu nie wygrał, ale niebawem kolejny konkurs. Myślę, że Wam się powinien spodobać. Polecam kanał Igor Krzemiński. Cześć.